Polowanie na patriotów trwa. Dariusz Matecki kolejną ofiarą politycznej zemsty? Prokuratura Krajowa wysunęła poważne zarzuty wobec Dariusza Mateckiego, twierdząc, że polityk miał być fikcyjnie zatrudniony w Lasach Państwowych. Matecki stanowczo zaprzecza tym oskarżeniom, nazywając całą sprawę polityczną zemstą i próbą dyskredytacji go jako jednego z niewielu odważnych obrońców polskich wartości oraz interesów narodowych. To kolejny przykład, jak aparat państwowy, kontrolowany dziś przez środowiska niechętne prawicy, wykorzystuje instytucje publiczne do eliminowania niewygodnych polityków. Atak na Mateckiego nie jest przypadkowy, to jasny sygnał dla wszystkich, którzy mają odwagę mówić prawdę i sprzeciwiać się lewicowej narracji. Próba zniszczenia reputacji człowieka, który od lat walczy o Polskę, pokazuje, jak bardzo establishment boi się ludzi z zasadami. Zamiast realnej debaty mamy polityczne polowanie na czarownicę. I to w państwowej instytucji, która powinna być poza wszelkimi rozgrywkami. Jeśli nie zgadzasz się na takie metody, zostaw lajka. Pokażmy, że Polacy nie dadzą się zastraszyć i zawsze staną po stronie prawdy oraz obrony wartości. Nie pozwólmy, by polityczne rozgrywki niszczyły ludzi, którzy mają odwagę mówić, jak jest.